Siemanko, moi drodzy, z tej strony Team Football K A A. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam trzy saszetki z nowej edycji Match Atax Extra dwa tysiące dwadzieścia trzy dwa tysiące dwadzieścia cztery. Zaczynamy od pierwszej saszetki. Tutaj mamy już pierwszą kartę. I, a więc mamy kodzik Jeremiego Frimponga, mamy P S V, Eindhoven, Brighton, mamy tutaj Real Betis, mamy Napoli, mamy Chelsea, mamy Bayern, mamy tutaj Ajax, Tadic, Barcelonę, trenera R B Lipsk i mamy sto klub Ronaldinho. I tutaj mamy Dembele. Druga saszetka. Tutaj otwarta. I mamy tutaj kodzik. Mamy tutaj Grealish. Mamy tutaj Federico Valverde, Xabi Alonso trener. Mamy y, bramkarza. Mamy tutaj Olympique Marsylię, West Ham. Mamy tutaj Atalantę. Mamy Benfikę. Mamy Maigana, Xaviego Simonsa. Mamy taką kartę z Sewilli i Oyarzabala. I ostatnia, trzecia saszetka. A co w niej będzie? Jest tutaj kodzik, P S G, Declan Rice. Mamy tutaj Trippiera. Mamy też Dumfriesa, Marco Reus. Mamy tutaj West Hama, P S V, Bayern. Mamy Rangers, tutaj Barcelona, mamy Giroud i Newcastle. Miejmy nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!